Peggy 7.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przede mną, jak i wami, gra Need for Speed Most Wanted. Zdobyłem bodajże dwa samochody. Zaraz wam je pokażę. Bynajmniej z nazwy. Porsche zdobyłem kolejne. Porsche Panamera. Czy coś jeszcze? Chyba nie, tylko jednak ten jeden. Tak, no dobra. Jeśli chodzi o rekomendację autologu, to mamy tutaj takie coś. Musiałem trochę podryftować, ale jeszcze nieźle brakuje, żeby to zrobić. Natomiast co do wyścigów, to mamy wszystkie zrobione na pierwsze miejsce tym autem. I pomyślałem sobie, że na początek spróbujemy tą furą zrobić Most Wanted, czyli pokonać w wyścigu McLarena MP4 12C. Czy to będzie możliwe? Czy da się tym autem? Zobaczymy. I myślę, że zrobimy to zaraz. No i mamy wyścig.
1044, street racer sighted.
Czy nam się uda? Zobaczymy.
Copy that. Advise of suspect I'm updating MDC with pursuit status.
Ten jak grzeje. Ale ma przyspieszenie i to niezłe. Oj, chyba nie wygramy.
10-4, you have authorization.
Idziemy, jedziemy.
Suspect just made a jump. He's falling behind.
Jeszcze te cywilne pojazdy.
All units, officer remains in contact.
Gliny mamy.
Continue code 3.
Dodatkowo.
All dispatch, hit our roadblock.
Thanks.
We're gonna need tow trucks, over.
Znowu pojazdy w postaci glin. Fajnie, mamy założone opony sportowe i nie jesteśmy przyszykowani na taką sytuację. Ale przywaliłem. No to chyba over. Mamy co prawda jeszcze 3 km. Ale ten to pruje nieźle. Chyba tym samochodem nie damy rady. Być może jeśli już, to jakimś fartem.
Roadblock is in place, over.
Mamy blokadę.
10-4, duty will authorize. Be advised, this guy's rabid
Gliny. Teraz będzie ostry zakręt.
10-4, clearance approved.
I ciśniemy. No tak, tylko że gliny nam w tym przeszkodziły. Bujaj się. Gdzie my jedziemy? Po jakichś kanałach. Meta. A jednak go pokonaliśmy tym wozem. Super. Oczywiście w sensie wyścigu, bo teraz musimy go dopaść jeszcze. Czyli wyeliminować. To nie sądziłem, że tym autem nam się uda. Gdzie on pojechał? Tam.
Units to go code 2. Check MDC for grid assignment. Over.
I tak cię dopadnę, ziom. On specjalnie takie trasy wybiera. Choć jest to wóz sportowy. Piękny drifcik. Gdzie on zniknął? Ale gliny mamy na karku. Nie widzę go. Ekstra.
Clear for pit maneuver.
Gdzie jest ten nasz McLaren? Teraz będę go szukał po całym mieście.
Dispatch, I lost that 1044. Advise if you want me to join roadblock established.
Niestety.
Can you advise when approaching? Over.
Understood. Will advise.
Co my mamy zrobić? Ni w tą, ni w tą.
1044 stopped and detained. Bringing her in. Over.
Dobra, ciśniem.
Roadblock in effect.
O, jest.
Be advised.
Nasz McLarenik.
10-4, we'll stick on the guy in pursuit. Over.
Kapnął się, że jesteśmy, to dał nogę. <laughs>
Dispatch, we got him. 1044 stopped and detained. Advise if you want units to give back up on continuing code 3. Over.
Be advised, we are
Ale kraksa. Oczywiste. Oczywiście chciałem powiedzieć, co ja mówię.
Fugitive just lost control. Heavy crash.
Te auta policyjne to jakieś przegięcie.
Dispatch, suspect evaded. I advise continuing on current path.
all backup units. Continue code 2. Attempt to relocate suspect. Over.
Wyłączyliśmy silnik.
All units, hit the grid, sweep the area from last known. Over.
All units in code 3 pursuit.
Dobra. I uniknęliśmy pościgu, ale teraz musimy znaleźć nasz ten pojazd, z którym wygraliśmy wyścig.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
O, jest! To jego ścigają, a nie mnie.
Autolog alert.
Jest nasz wóz. Zdobyty. McLaren. Cicho tam policja. Dobra, teraz pojedziemy sobie gdzieś w jakieś miejsce. Zatrzymamy się. Może tutaj. Okej. Sprawdźmy. Owe auto. Jakie ma staty. No, typowo wyścigowe, jak mówiłem. Do terenu się w ogóle nie nadaje. Czyli taki ni w pięć, ni w oko. <laughs> Ale kolejny tutaj Most Wanted, jak widzicie, mam zrobione. Jeszcze pozostało 1, 2, 3, 4, 5.
Czy to będzie wtedy koniec gry? Nie pamiętam, ale chyba tak. Przekonamy się później. Za kilka, kilkanaście odcinków. Co by tutaj zrobić? Właśnie, mamy rekomendację autologu. Ten drift oraz 300 sekund w powietrzu. To możemy wziąć. Ok. Ale czy coś jeszcze zrobimy? Myślę, że tak. Skoro tutaj wyścigi mamy, że tak powiem, tą furą załatwione, to weźmiemy sobie inne auto. Tylko które? A wiem jak. Sprawdzę. Lexus czy McLaren? Wiecie co? Wezmę sobie... No właśnie, co? Myślałem nad tym Merolem, ale zaryzykuję i pobawimy się McLarenem. Gdzie on jest? Oczywiście też myślałem nad Lamborą. Tą albo tą. Ale raczej tą. Jest. Gdzie się znajdziemy? W Ripley, Holtz albo Fairhaven. Może tu. No proszę. Już mamy wóz. Tak się prezentuje. Wow. Kto mi kupi taki samochód? <laughs> Niezabawkowy oczywiście. Pewnie, że nikt, bo on ile kosztuje naprawdę, nie wiem. 500 000 złotych? 800 tysięcy? No dobra. Przejdźmy może do jakiego wyścigu. To mamy trudny, trudny, średni, średni i łatwy. A właśnie. A jeszcze może spróbujemy, zobaczymy, czy możemy coś dostosować do auta. Tu nic, tu nic, tu nic, tu też nic.
I to też nic, czyli świeżutki, golutki jest. No dobra. Skoro mówię, że to jest łatwe, a się przekonaliście, że wcale te łatwe to nie są łatwe. Nie zawsze. Często jest inaczej. Nieraz jest tak, że te średnie, albo nawet i te trudne, potrafią być łatwiejsze od tych tutaj zaznaczono na zielono łatwe. No dobra, i tak bierzemy ten i tak zaczynamy od niego. Możemy wyznaczyć cel albo rozpocząć wyścig. To idziemy na skróty. No i jesteśmy. Ten wyścig już prawdopodobnie mieliśmy. Jesteśmy siódmy. Idealnie się ten samochód nadaje, no może nie idealnie, bardzo dobrze na pewno na trasę, ale nie na gdzieś teren. No, jakie lekkie drifciki. Przyspieszenie ma. Piękny to był drift. No i znowu spoprałem, czyli ten zakręt. Okej, muszę wiedzieć. Gdzie on pojechał? Tam? No dobra, to ja za nim. Hello. Czy wygramy?
Dispatch, dispatch.
Chyba nie, ale spróbujemy.
Copy that. Keep advised of pursuit.
Tak jak mówiłem, łatwy nie oznacza zawsze łatwy.
I will assign units to assist.
Now off-road.
Siódma pozycja.
He's back on the road, back on the road.
Szanse niby mamy.
Dispatch, suspect's now causing damage. 1042 to add to the list.
Ale mnie chciał stuknąć, to ja go za to stuknąłem.
Dispatch, they're racing, they have to be on the roof.
O, gliny jeszcze się tu łączyły, jak pięknie.
Anyone got an idea where they're heading?
10-4, duty will authorize.
Czwarty.
All units, I'm going for pit. Watch for traffic. We don't want the racers tangled up in it.
Muszę pamiętać o tamtym zakręcie.
All units, watch your Speed, we want to catch these guys, not lose units, over.
Elo.
Back up now, engaging suspect.
Roadblock in position, over.
Dobra, drifcik.
Copy that. All units check MDC for update.
Trzeci. Jeszcze psy.
I lost him. He's out of visual. Anyone else got the street racers just hit us.
Ale mnie zrobił. Balona. No i czwarty przez to piąty. Drugie okrążenie. Dzięki. Jesteście wspaniali. Policja.
My unit's down. Send assistance to officers pursuing those racers, over. Oh, these guys are really moving.
Da się to wygrać. Na pierwszym. Trzeba po prostu poćwiczyć, potrenować.
Have we got descriptions of all the vehicles involved? Over.
Nie!
Suspect located.
Byliśmy pierwsi.
I have suspect, over.
Właśnie, byliśmy. Ten zakręt jest tak zdradliwy.
Yeah, redirect back up. He's gone off-road.
No i wtopa.
Dispatch, if they're racing, they have to be on a route. Anyone got an idea where they're heading?
A byliśmy już pierwsi, jak widzieliście.
10-4, you have clearance.
Przez te rozbryzgi wody na jezdni to prawie nic nie widzę.
Yeah, dispatch, these are some serious vehicles. We're not dealing with joyriders. Dispatch, can you advise on any traffic problems in this area?
Na terenie on jest tak słaby, że hej.
Copy that. MDC update issued to all local units.
Watch for them breaking away. Watch for those front cars breaking away.
Na tym ostrym zakręcie miałem go wziąć. No i miałem pierwsze. Gdyby nie ta sytuacja.
Dispatch, I can't get a count on these 1044s. 1042, debris on the road. Watch for them breaking away.
Teraz tylko na spokojnie dojechać.
Oh, we're gonna lose them. These guys are good. Dispatch, roadblock is in position. Advise when this guy's coming up on us, over.
Copy that.
Meta. Jest. No jak na razie idzie. Świetnie w tym odcinku, ale nie ma co krakać, bo może pójść gorzej.
Dispatch, change backup perimeter.
Thanks.
That 1044 split.
Teraz musimy uciec gliną.
Vehicle is going solo to escape.
10-4.
Tym samochodem, bez nitro, bez jakichś rzeczy.
1044 stop has gone to ground. We'll advise when we have the driver. Over.
No to może być lekki problem. Gdzie my jedziemy w ogóle? Gdzie my jesteśmy?
Roadblock successful. We stopped the detained race. 10-6 for update on suspect.
Dzięki, stary.
Yeah, that suspect vehicle is orange.
All code 2 suspect units. Roadblock is in position.
10-4.
Teraz będzie zabawa w uciekanie.
Dispatch, contact with 1044 following. Switching channels to go grid by grid.
Te lekkie uderzenie. I kraksa.
Dispatch, we have one of those street racers detained. We're bringing him in, over.
Ciekawe, jak długo będziemy się bawić w ucieczkę.
I hit him. Yeah, he's had enough of that.
No nie jest zły ten samochód, ale mówię, tylko i wyłącznie asfalt.
He's back on the road. He's gone off-road.
Widzicie, jak na terenie innym niż asfalt po prostu się rzuca ten samochód.
We have the roadblocks ahead of that code 3 suspect. We'll advise when we have a visual.
10-4.
Ale przywaliłem. Myślałem, że wykręcę. No niestety.
Dispatch, 1044 stopped and detained. Advise retasking back up to continuing pursuits, over.
Dzięki, chłopaki.
1042, this guy's gone reckless.
Jesteście wspaniali. Ale ja muszę wam uciec.
Dispatch, I lost the 1044 I was following. Mobile to join the other code 3, over.
Be advised, roadblocks are being deployed.
Fuck. Nie taki był plan.
Fugitive in collision, he almost wrecked out. I'm requesting backup.
10-4 units on hold.
Nara.
Will advise when en route.
No to się bawimy w ucieczkę.
Unit is dropping oil, watch the road surface. Just lost a fugitive.
Kurde, musiał tam stać.
Coordinating response.
All units, we have a suspect at large within pursuit perimeter.
Muszę gdzieś zjechać.
Commence standard search, over.
Żółte, piękne. McLarenik. Tu na pewno nie stanę.
This is lead. I'm returning to suspect last known. Direct all other units to work the grid from there. Do we have backup units to form a perimeter? Over.
Dispatch to all units in code 3.
Dobra, uniknęliśmy pościgu.
Supervisor is suspending search. Return to duty.
Super. I teraz zajmiemy się tym pojazdem, dostosowaniem auta. Po bezdrożach tym pojazdem terenowe. Założymy. Troszkę spada nam przyspieszenie i sterowność, ale co tam. Nitro. No, to zrobimy, nie ma problemu. Super. Czy zaczynać jeszcze jeden wyścig? Ja myślę, że nie.
A w zamian po prostu 16 km mamy aż przejechać pod prąd. Okej. A w zamian sobie pojeździmy po mieście, w ogóle po całym tym terenie i spróbujemy odkryć jakieś kolejne wozy. Z tego co patrzałem, nie jest jednak tych wozów tam 70-80 do odkrycia, tylko bodajże 100 chyba 30 czy coś takiego, czy ponad. A ja odkryłem między 60 a 70. Więc trochę jeszcze i tych wozów pozostało. Gdzie one są? Nie mam pojęcia, nie pamiętam. Ja grałem tylko po prostu w tą grę tak, żeby, jak to się mówi, przejść, pobawić się. Dawać mi tu wozy. Pojeździmy, pozwiedzamy. O, psy, a już chciałem przyspieszać. Zjedziemy sobie tutaj. McLaren jest fajny, ale to nie jest mój ulubiony wóz. Dziękuję. Jeśli McLaren jest waszym ulubionym samochodem, no to dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, który samochód jest wasz ulubiony, czy McLaren, ten, czy może jakiś inny. Oczywiście tutaj z serii Need for Speedów mam na myśli. Lub właśnie z tej gry Most Wanted, który ulubiony jest wasz wózek, fura, bryka, samochód. A pod prąd mieliśmy jeździć, no dobra. 16 km pod prąd, nieźle. Kiedy my to zrobimy? Nie wiem. Kiedyś się uda. Ale prędkość, czujecie? Wbija w fotel normalnie. <laughs> No jak? Powinno być tylko otarcie. Gdzie my jedziemy?
Na pewno to nie są bezdroża, ale to nie jest też centrum miasta. Zaraz. Ciekawi mnie, czy tam. Dziękuję. Jest jakiś samochód, żeby odkryć. Tutaj, o właśnie, widzicie, w tych budynkach, tam. Gdzie te kontenery. Da się tam jakoś wjechać? Chyba nie. A może? Zaraz. Tą furę już mamy odkrytą. Może tędy. No nie. Popalimy gumę. A. Co my tu mamy? Jakaś kolej. Jakbyśmy spróbowali. Patrzcie. Kółeczko. Aha. Nice. Nie ma to jak szaleć, nie? Pojedziemy tu gdzieś, pozwiedzamy, popatrzymy. Uda się coś odkryć, to fajnie. W sensie z pojazdu. Mamy tu coś, czy nie? Czy one tylko tak stoją dla picu? O! I odkryliśmy furę. 76. 70. Na ile było? Nie zwróciłem uwagi. No, czyli dobrze mówiłem. 70 pojazdów. Mamy odkryte. A tych płotków 95 na 135 rozwalonych, czyli jeszcze 40 i wszystkie w całej grze rozwalimy. Opłacało się tu pojechać, wjechać.
71 wóz odkryty, kolejny. Spoks. Jedziemy do góry. Nic tu nie ma. Podejrzane. Nie, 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 nie zjeżdżaj tam. Tu może sobie zjedziemy potem. Tu też mamy możliwość. Co my tu mamy? No nic. Okej. Tutaj sobie zaparkujemy. No i to by było tyle w tym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!